Od kiedy pamiętam, zawsze było tak, że nowy rok to również nowe postanowienia, które oczywiście są konsekwentnie przez dwanaście miesięcy realizowane. Ja należę do tych, którzy pewne postanowienia podjęli. Jednym z nich jest całkowita eliminacja glutenu ze swojej diety. A ty, Szymon?
Ja należę do tej drugiej grupy. Nigdy nie zakładam żadnych postanowień noworocznych z tego względu, że po prostu bym ich nie wypełnił. Jeżeli chcę zmienić jakieś swoje złe nawyki, to po prostu staram się to robić na co dzień. Jeżeli jest taka chęć, to się to uda bez żadnej okazji. Takie jest moje zdanie.
Zdroworozsądkowe podejście zdrowego mężczyzny, jakby to było podsumowane w pytaniu na śniadanie. Ale sprowadzając tutaj naszą rozmowę do rzeczy istotnych i ważnych, nowy rok to nie tylko nowe postanowienia, ale również nowe przepisy prawne obowiązujące kierowców i myślę, że warto jest właśnie o tym dzisiaj porozmawiać. Witam Was Adam.
I Szymon.
Jednak na samym wstępie trzeba podkreślić to, że będziemy właśnie zajmowali się tymi zmianami, które weszły w życie i zaczęły obowiązywać od pierwszego stycznia dwa tysiące siedemnastego roku. Nie wiem, jakie są wasze spostrzeżenia, ale mnie na przykład bardzo irytuje zamieszanie, które panuje w internecie. Czasami niektóry portal informuje nas, że zmianie uległ taryfikator mandatów, gdy w rzeczywistości wcale tak nie jest, ponieważ taryfikator mandatów żadnej zmianie nie uległ. Także w internecie panuje pewne zamieszanie, dlatego teraz krótko i konkretnie, co się od pierwszego stycznia zmieniło.
Moim zdaniem e, najistotniejszą zmianą dla kierowcy, ale przede wszystkim i dla właściciela pojazdu jest wzrost kar za brak O C. E, z pewnością każdy z właścicieli e, zdaje sobie sprawę, że takie, takie kary grożą, ale nie zdaje sobie sprawy z tego, jakiego rzędu są to pieniądze. E, obecnie za brak O C mm, samochodu osobowego e, powyżej czternastu dni grozi nam kara czterech tysięcy złotych. Jest to wzrost o trzysta złotych względem zeszłego roku. Właściciele pojazdów nie zdają sobie sprawy, że nawet ubezpieczenie kłada czy skutera to bardzo ważna sprawa, ponieważ spóźniając się tylko trzy dni, zostaniemy obarczeni karą stu trzydziestu złotych, co w przypadku takich małych pojazdów jest to spora część wartości tego pojazdu.
Inną istotną zmianą jest nowelizacja trybu przekazywania staroście informacji o ujawnionym naruszeniu polegającym na przekroczeniu przez kierującego pojazdem dopuszczalnej prędkości o więcej niż pięćdziesiąt kilometrów na godzinę na obszarze zabudowanym. Na czym w ogóle ten problem polega? Mianowicie do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące szesnastego roku było tak, że starosta mógł wydać decyzję o zatrzymaniu prawa jazdy na trzy miesiące tylko wtedy, gdy dysponował informacją o fizycznym zatrzymaniu prawa jazdy podczas kontroli przez policję. Czyli starosta musiał mieć taką informację o fizycznym zatrzymaniu prawa jazdy. Wtedy mógł decyzję o zatrzymaniu prawa jazdy na trzy miesiące wydać. Rodziło to pewne problemy z tego względu, że no, wyobraźcie sobie sytuację, prawda, kiedy ktoś przekracza e, dopuszczalną e, prędkość o więcej niż pięćdziesiąt kilometrów w obszarze zabudowanym, zostaje przez policję zatrzymany, no i akurat okazuje się, że tego prawa jazdy oczywiście zapomniał ze sobą zabrać. Mówi to policjantowi, policjant nie może wówczas staroście przekazać informacji o tym, że prawo jazdy zostało zatrzymane, no z tego względu, że ono po prostu nie zostało fizycznie zatrzymane. I starosta miał związane ręce, decyzji o zatrzymaniu prawa jazdy nie mógł wydać. Zmiana polega na tym, że właśnie od pierwszego stycznia dwa tysiące siedemnastego roku staroście wystarczy tylko i wyłącznie informacja o tym, że doszło do przekroczenia prędkości. Czyli policja przekazuje informację staroście, że ten i ten kierowca przekroczył prędkość o więcej niż pięćdziesiąt kilometrów na obszarze zabudowanym. Starosta może wówczas decyzję o e, zatrzymaniu prawa jazdy na trzy miesiące wydać.
Myślę, że warto tutaj coś powiedzieć na temat wyroku Trybunału Konstytucyjnego z jedenastego października dwa tysiące szesnastego roku, który mówi o tym, że kierowca może, między innymi, kierowca może nie ponieść kary, kiedy to przekroczenie prędkości jest w jakiś sposób uzasadnione.
Między innymi jest w jakiś sposób uzasadnione, innymi słowy wynika ze, z tego, że kierowca znajdował się w stanie wyższej konieczności. Trybunał Konstytucyjny e, orzekł, że organy administracyjne muszą uwzględniać e, sytuację, kiedy kierowca, co prawda na obszarze zabudowanym przekracza prędkość o więcej niż pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, ale to przekroczenie znajduje uzasadnienie. Znajduje uzasadnienie w tym, że kierowca znajduje się w stanie wyższej konieczności, czyli na przykład wiezie rannego do szpitala, aby ratować życie tego rannego. Wówczas no, chce chronić dobro prawne, którym jest tutaj właśnie życie tego jakiegoś pasażera. I wówczas nie ponosi tej kary w postaci właśnie zatrzymania prawa jazdy na trzy miesiące.
To jest bardzo istotne i warto jest to po prostu wiedzieć, ponieważ przed wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego było tak, że kierowca przekraczał prędkość, znajdował się w stanie wyższej konieczności, powoływał się na to, na przykład w odwołaniu od decyzji starosty o zatrzymaniu prawa jazdy, a to nie było po prostu uwzględniane.
Mhm.
Nie było uwzględniane, no i Trybunał Konstytucyjny tym się zajął i orzekł, że no, organy administracyjne tak, to, czy to wynika z tego orzeczenia, prawda, no, że organy administracyjne muszą uwzględniać ten stan wyższej konieczności w takiej sytuacji.
Myślę, że możemy też poruszyć temat, który medialny, medialnie był bardzo, bardzo napompowany. Chodzi mi o akcyzę oraz o zmiany dla początkujących młodych kierowców na egzaminach.
No to
Pamiętam jeszcze jakiś czas temu czytałem dużo artykułów odnośnie tego, a jak się okazuje, zmiany w egzaminach dla młodych kierowców wejdą dopiero od pierwszego stycznia dwa tysiące osiemnastego roku.
no, najistotniejsze, najistotniejsze jest tutaj to, że no, od pierwszego stycznia właśnie dwa tysiące siedemnastego roku nic się nie zmieniło, jeżeli chodzi o kwestię akcyzy, no i oczywiście nie zmieniło się nic, jeżeli chodzi o nowe zasady dotyczące egzaminowania czy egzaminów na prawo jazdy. No a jeszcze kilka miesięcy bardzo głośno było w mediach, przede wszystkim no, wszelkie portale internetowe informowały, prawda, no, że teraz kandydat na kierowcę ma totalnie przekichane z tego względu, że nowe zasady wejdą, no i, i po prostu będzie trudniej to uprawnienie zdobyć. Ale tak krótko podsumowując, nie doszło do zmiany ani akcyzy, ani właśnie przepisów, które określają zasady egzaminowania na właśnie prawo jazdy. Ale jeszcze tak, ja może tutaj na szybko dodam, warto też dodać to, że żaden taryfikator nie uległ zmianie. Jeżeli chodzi o kwestię taryfikatorów, to naprawdę jak się przegląda internet, to co chwilę widać jakiś portal, który, czy, czy jakiś wpis, prawda, który informuje o tym, że zmieniły, zmienił się właśnie taryfikator, czy to taryfikator mandatów, czy taryfikator punktów karnych. No jeżeli widzicie taką informację, a właśnie w tym momencie widzicie, no to wiecie, że jest ona po prostu niezgodna z rzeczywistością, bo taryfikator ani mandatów, ani punktów karnych zmianie nie uległ.
No myślę, że możemy na ten temat porozmawiać w innym filmiku i nagramy to, jeżeli te zmiany zaczną wchodzić w życie.
Tak, tak, dokładnie tak, tak, dokładnie tak jak rozmawialiśmy. W ogóle mi się wydaje, że kwestia taryfikatorów jest warta do pogłębienia z tego względu, że um, parę razy spotkałem się z takim pytaniem um, dotyczącym tego, jaka to jest ustawa, ten taryfikator. No wpisuję ustawa taryfikator, a nic mi Google nie pokazuje.
No dokładnie.
Bo problem, problem polega na tym, że rzeczywiście taryfikator, czy to mandatów, czy punktów karnych, to jest, to jest
Wymysł mediów. To jest takie potoczne nazywanie.
potoczne, to jest, to jest określenie potoczne. W rzeczywistości chodzi o dwa rozporządzenia, ale o tym będziemy, o tym powiemy kiedy indziej i, i powiemy właśnie, czym się różnią te taryfikatory i gdzie można znaleźć najbardziej rzetelne i aktualnie obowiązujące właśnie informacje odnośnie czy to wysokości grzywien, czy punktów karnych za dokonanie danego naruszenia.
Także dziękujemy za uwagę i zapraszamy do śledzenia naszego kanału, bo będziemy poruszać naprawdę ciekawe tematy.
Przede wszystkim pamiętajcie o realizacji zdrowych postanowień noworocznych, noworocznych, głównie zdrowych. Inne można czasami sobie zaniedbać. No i zapraszamy na następną podróż za tydzień. Do zobaczenia.
Serwus.